Okej, jesteśmy w drugiej części. Mam nadzieję, że uda mi się to skleić. To już nie będzie mini let's play, tylko wstawię normalny let's play. Za dużo tych mini mini. Mogłem węgiel wykopać i wykopię. Nie kopać sobie. No, dobra. Jep, jep. Znowu będę musiał pokopać. Dirt spot. Fuck you. Mam jeszcze jedno. Postawię tutaj. Dobra. Okej. A więc widzimy się po krótkiej przerwie. Okej, już jest tak. Dobra. Pozbądźmy się tego dirta. Nie ma o czym gadać. Dobra. Wow. Nie, węgiel. Kolejny. Ja się tam boję. Wow. Czy to z tą leci? Przed chwilą z tą poleciał. Czy poleciał tam redstone? A nie, ja go mam, yeah. Oh, nice. Mhm. Może. Wow, kwarc! Lel. <laughs> Dobra. No piasek, gdzie to jest pierwszy? Żeby, no potem będę może robił jakąś platformę. Oczywiście. Wow, piasek spadł. Bo mnie zabił.
Jak się robił generator stone'a? Będę musiał zobaczyć. Pamiętam kiedyś to, ale to będzie chyba potrzebne, co z tego pamiętam, duży bo to będzie mechanizm. To z tego pamiętam. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Czyli tu, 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 tu. Czekajcie. Wejdę tu. Jestem filmowcem. Macie mnie płakał też dziewki. Tutaj mogę. Nie, też. No nie. To musi być tu i tu. Tutaj nie. Dobra. To tak. Jak tutaj leci. Tutaj będzie. Oczywiście. Tutaj nie będzie. Magic. Dobra. <laughs> Tutaj będzie. O, czyli fuck you, fuck you, fuck. Dobra. Ten piasek mogę zniszczyć. Jezu. Dobra. Inaczej nie może być. Chyba. Jest, o, jeszcze piętro niżej jest. Zajebiście. Dobra, tego się nie niszczymy. Mam kolejnego? Nie, nie złapałem. Stone. Żebym jakoś wrócił. Nie. Dobra, potankowo. Jezu, się wystraszyłem. Ja tak czuję, że spadnę w tym odcinku. Dobra. Niszcz, niszcz. Niszcz. Na budowie jesteśmy. Może ja się tu boję. Boję. Redstone. Dobra. Dodam.
Zdobyłem nawet, wow, zdobyłem cobblestone. Magic. <laughs> Się łopata przydała. Ale nie chcę mi się. Dobra, zrobię. Ten. Pam. Dobra. Boże. Tylko tam powietrze. Dirt, dirt. Jest? Nie wiem, może drugie piętro będę jeszcze robił. Zobaczymy. Dobra. No to będzie jeszcze trzeba zniszczyć oczywiście. No really. Czekajcie. To dam. Dobra. Zaraz będziemy kończyć. Coś za długo ten odcinek trwa. Coś drzewo mi nie chce wyrosnąć. Tutaj macie. Dobra, dokończmy to i kończmy odcinek, bo mi się już nie chce. Ale oczywiście dzisiaj jeszcze będzie Skyblock na wodzie. To obiecuję wam. Dobra, dobra, dobra. Tam, dam, tam, dam, tam, dam, dam. Dobra. Skalista po prostu. Dobra, dobra, dobra. <laughs> Ja mam. Okej. Nie, czekajcie. Bo to jest jedna kość. Mam nadzieję, że to wyrośnie. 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 Jest, bitches. Tak jest. <laughs> Dobra, a więc ja się chyba z wami żegnam. No, nie chyba, ale na pewno się z wami żegnam. Ja jestem Erix i pamiętaj, strzel łapę. Puh.